Cześć, tu Mamiek, zapraszam na podsumowanie roku plus małą topkę, to co aktualnie jest na B G G, zobaczymy, czy za rok też się powtórzy, plus pa-, parę propozycji, które bym wymienił, które tam gdzieś za szybko wskoczyły. Do tego parę pytań tam mam od Was, gdzieś tam na Facebooku, Instagramie, gdzieś tam mi wrzucacie, także tu hurtowo odpowiem. I to praktycznie wszystko. Drugi filmik zrobię po nowym roku już, też z takim podsumowaniem, ale tym razem zrobię podsumowanie, co było wycho-, co wychodziło w poprzednim roku, czyli dwa tysiące dwudziestym drugim, i do tego, tak jak w tamtym roku, co może się pokazać ciekawego w przyszłym roku w polskich wydaniu. A więc parę pytań, czyli pierwsze pytanie gdzieś tam dostałem, czemu Litka już nie nagrywa? Litka nie nagrywa dlatego, że mamy malutką dziewczynkę, ona ma już rok i parę miesięcy, gdzieś tam wojuje, do tego jak nagrywamy w domu, dlatego też tutaj nagrywam, jak nagrywamy w domu, troszkę jest hałas, ona się budzi. Próbowaliśmy ostatnio Wieczną Zimę nagrać, ale stwierdziliśmy, że to nie ma sensu wrzucać na kanał, ponieważ szeptaliśmy, Carcassonne także próbowaliśmy, próbowaliśmy w miarę normalnie mówić, ale to dziwnie wychodziło, dlatego stąd też Litka nie nagrywa. Chciałem, żeby nagrała z nami topkę, znaczy ze mną, topkę dla Was, taką jak rok temu, no ale niestety nie udało się, gdzieś tam czasowo to nie wypaliło. Stąd też Litka nie pojawia się na filmikach, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku coś tam pozmieniamy. Są pewne plany modernizacji domu, żeby go troszkę wykusi-, wygłuszyć, żeby było można gdzieś tam usiąść spokojnie, zagrać coś, ciut głośniej mówiąc, do tego Wam coś nagrać. Ulubiona moja mechanika, jest to mechanika akcji i blefu, powiedzmy. W grach, w których możemy blefować, niekoniecznie robić to, co mówimy, gdzieś tam podpuszczać graczy, a akcje licytacyjne, gdzieś tam przebijamy się, gdzieś tam kogoś podpuścić, żeby ciut dalej poszedł. To są takie dwie moje ulubione mechaniki, a takich mechanik, których mam najwięcej w kolekcji, oczywiście jest to worker placement, czyli gry euro przeważnie to mają. Gdzieś tam area control też się zdarzy, zagram chętnie. Najsłabiej wychodzą u mnie gry detektywistyczne, czyli z chowaniem się, gdzieś tam Litka tak samo nie lubi tych gier. Także to by była moja ulubiona mechanika i zarazem najgorsza. Ulubiony autor? To bym mógł powiedzieć, że najwięcej gier chyba mam w kolekcji e, dwóch gości. Jest to Lacerta i jest to e, Friedemann Friese. Z tym, że tego drugiego bardziej lubię. E, bardziej lubię jego gry, bo wiem, jak kupuję, na pewno będzie grana ta gra.
Na pewno Litka zagra w tą grę, tak było w przypadku poprzedniego roku, czyli tych pociągów, tak jest w tym przypadku Findorffa. Te mniejsze gry raczej nie, bardziej te w zielonym prostokątnym pudełku, jak Wysokie Napięcia i te inne. Bardzo lubię te gry. A jeśli chodzi o Lacertę, tutaj lubię duże pudełka. Niestety te mniejsze gry jak Wycinek Lisboa i teraz Bot Factory to już do mnie nie trafiają. Z tego względu też go lubię, że maluje Ian O'Toole, którego bardzo lubię. Jeden z moich ulubionych ilustratorów gier. Do tego wydaje to Orzełek w wersjach deluxe, czyli bardzo ładnie wydane to są gry. Na przykład jeśli porównamy sobie Kanbana, no to gdzieś tam mam tą pierwszą edycję i to tak za fajnie nie wygląda, brzydko mówiąc. Vinhos też szału nie robił, dopiero ta wersja z Ianem O'Toolem ciut poprawiona bardzo ładnie wygląda. Na pewno w przyszłym roku Wam postaram się wrzucać więcej takich cięższych gier, na spokojnie gdzieś tam się przygotować, mniej filmików, ale ciut cięższe gry będą się pokazywać. Mam w planach tego Lacertę w końcu Wam wrzucić, o którego pytaliście. Do tego gdzieś tam ogrywam tą małą Bot Factora, na pewno też Wam wrzucę z Tabletopii, bo na niej ogrywam sobie go. Ulubiona gra, tutaj jest dosyć ciężko, ja bardzo lubię Keyflowers, ale mamy zakaz w domu grania z Keyflowers z Litką. Bardzo wredna gra, dużo mechanik, dużo kombinowania, dużo podpuszczania, łatwe do zablokowania ruchy. Lubię tą grę bardzo. Jeśli chodzi o takich ciut cięższych gier, no to tu bym wsadził Galeristę, którego lubię na dwie osoby zagrać, na cztery już niekoniecznie. To by były takie, takie dwie gry, które na pewno wymienię bez wahania. Później jakaś gra Friedemanna Friese, na pewno coś tam się znajdzie. Czarnego Aniołka też bardzo lubię. Carnegie ostatnio też mocno ogrywam, także to było takie kilka ulubionych gier. Ile gier mam w kolekcji? Tutaj bym śmiało mógł powiedzieć pomidor, <laughs> bo jest ich bardzo dużo. Są w pokoju, są w jadalni, są w szafach ukryte, są na strychu, także troszkę ich jest. Na pewno powyżej pięćset ze spokojem się gdzieś tam kręci. Ile gier mam na półce wstydu? Ciężko obliczyć. Teraz jak kupuję gry, to już je zostawiam, szczerze mówiąc, we folii. Nawet nie otwieram, żeby mi przypominało, że mam taką grę. Czyli jak tam przychodzą z Kickstartera, także zostają we folii. Myślę, że pięćdziesiąt do stu gier mam jakichś tam nieogranych. Do tego też mogę zaliczyć gry, które grałem, zapomniałem. Taka fajna kategoria, ale staram się sukcesywnie je ściągać, Wam tutaj przedstawiać.
Czasami od razu wylatują z kolekcji, powiem szczerze, że gdzieś tam jak kupowałem, kupowałem hurtem gdzieś tam na, na wyprzedażach, gdzieś tam na Berlinie, na używkach. Chyba najwięcej gier kupiłem używanych, z tego względu, że często jakieś gry nie są dostępne. Nie mówię tu o grach, które wychodzą na polskim rynku, tylko takie ciut inne, ciut fajniejsze, które gdzieś tam na przykład jak Relikty Ludzkości wyjdą dopiero teraz, albo tak jak mieliście Lupa, też wyszedł pół roku później, czy Zwrotnice i Semafory. Gdzieś tam mi się uda kupić, bo się interesuję tą grą, a później jest, że będzie po polsku i tak to wygląda. Jakie gry kupuję? No tak jak Wam wspominałem, Ian O'Toole to jest taki stuprocentowy, gdzie gdzieś będzie na moim radarze. Friedemann Friese z każdego S N jest zakupowany. Do tego jakaś gra, która gdzieś tam mi wpadnie w oko. Na pewno nie gry z polskiego tutaj rynku, bo tutaj za dużo się nie dzieje. Jak wychodzą, no to gdzieś tam na pewno używkę dostanę ze spokojem, tu się nie śpieszę. Ale jeśli chodzi o gry, które chcę, no to przeważnie są to zagraniczne. Coraz mniej wspieram Kickstartera, ponieważ jak z Wieczną Zimą czy z Carnegie'ą troszkę czekałem długo, dłużej za tą grą. W retailu bym ją miał dwa miesiące wcześniej, także Kickstarter plus koszty wysyłki, plus kombinacje tutaj odpuszczam. Jeśli zamawiam Kickstartera, to zdecydowanie przez sklep. Dlaczego top dwanaście? Kiedyś robiłem top dziesięć i zawsze były te honorowe wzmianki, dlatego stwierdziłem, że nie będę robił honorowych wzmianek, tylko wrzucę dwanaście gier po to, żeby tych honorowych wzmianek nie zrobić, tylko po prostu te dwie gry, które gdzieś tam zawsze wisiały, które chciałem, ale się nie zmieściły, były w tej y, top dwanaście, ale przez to nie robię honorowych wzmianek, stąd też y, prosta decyzja na top dwanaście, plus te top dwanaście troszkę inaczej wygląda, gdzieś tam się wyróżnia na tle top dziesięć, stąd też pomysł na top dwanaście, a wyszedł on z Wigilii, dwanaście potraw. Tak jest, jakoś kiedyś z Litką rozmawiałem, dwanaście potraw jest na Wigilii, tak mi się ułożyło dwanaście gier, które przedstawiliśmy Wam i tak zostało te top dwanaście. To by było wszystko z tych takich pytań, które gdzieś się tam powtarzały, te pojedyncze gdzieś tam postaram się Wam odpisać. Podsumowujemy Wam kanał, jak to wyglądało w liczbach, a więc doszło sześćset subskrybentów, za których oczywiście dziękuję. Mamy czterdzieści trzy tysiące wyświetleń, troszkę godzin oglądania, troszkę oglądaliście. Do tego, o dziwo, co mnie zdziwiło, najpopularniejszy film w tym roku to był Ark Nova, czyli wydany od portalu, który był prezentowany na Tabletopie albo T T S-ie, już nie pamiętam. Drugi z takich popularniejszych filmów jest to Brave, czyli Bur. Także był na Tabletopie.
z którego szczerze mówiąc chciałem zrezygnować z tych tabletopii i pokazywania wam gdzieś tam komputerowych wersji, bo często słyszałem, że to bez sensu, po co takie rzeczy, ktoś tam nie lubi. Ale po statystykach mi tutaj wyszło, że dosyć dobrze przyjęliście te, te prezentacje gier. Później były topki, jakieś gra z Litką jedna, ale tutaj właśnie chciałem wspomnieć, że gry na komputerze, czyli te, które tam na T T S-ie czy na tabletopie wam nagrywam, jednak się gdzieś tam przewijają, oglądacie. Szczególnie tutaj zauważyłem, że jeśli gra jest zapowiedziana na Portalkonie, w tym wypadku tak było, szybko ją dosyć ograłem, wrzuciłem wam, także tu dosyć szybko te filmiki wyszczeliły, także w tym roku tak samo będę się starał, już gdzieś tam mam Bot Factory ogrywane. Do tego, jeśli będzie, będę oglądał PortalCon, gdzieś będę miał dostęp do tych gier fajniejszych, oczywiście wszystkich nie będę ogrywał, a tych fajniejszych to wam wrzucę filmik, jak to będzie wyglądało, jeśli nie będzie tutaj gdzieś polskiej wersji, czyli ktoś tam inny nie nagra fizycznej wersji, postaram wam się przedstawić taką grę. W przyszłym roku chciałbym wam powrzucać gry Lacerty, czyli te cięższe, tylko tu mam małą zagwozdkę, bo według statystyk oglądacie krócej, a intensywniej bym tak powiedział, czyli te krótsze filmiki bardziej wam do was docierają niż takie długie typu Great Western Trail, gdzieś tam instrukcja szczegółowa, także tutaj będę się zastanawiał, jak to ugryźć, czy może zrobić gameplaya na dwie ręce, przy każdej akcji coś wam opowiedzieć o niej, czy pokazać wam po prostu zarys, o co chodzi w grze, mniej więcej jak to wygląda. Niektóre akcje ciut szczegółowo, niektóre pominę, które się tam kombią. Jeszcze to zobaczę, jak to wyjdzie. W praniu gdzieś tam sobie to rozłożę, do tego chcę tą drugą kamerkę w końcu zamontować, tak jak było to kiedyś, że mamy tutaj zbliżenia, bo na Arknowie miałem jedną kamerkę na szerokokątnym, bo ta gra jest ciut długa, rozłożysta, bym tak powiedział. I tutaj gdzieś ostrość się pogubiła. Gdzieś to nie wyglądało tak, jak chciałem, ale filmik wam wrzuciłem. Tak samo Wieczną Zimę z Litką zagrałem, niestety ta ostrość już była taka słaba, że tej gry wam w ogóle nie wrzucałem, bo to było bez sensu. Dlatego tu chcę zmienić tą drugą kamerkę. Do tego zrobić podsumowanie miesiąca, czyli wrzucić, co tam w danym miesiącu się działo, grę miesiąca. Gdzieś tam jestem dogadany z Ostim, z Kości, że będzie mi podsyłał tą gierkę.
Też na radarze, jeśli śledzicie na Instagramie, też mam mi wrzucić jakąś tam gierkę, coś Wam przedstawię. Jeszcze mam pomysł na, na kilka osób, które tutaj gdzieś tam tą top gierkę z poprzedniego miesiąca mi wrzucą, podeślą. Do tego jakąś gierkę z Kickstartera, bądź kilka gierek ze wspieraczek, co tam było ciekawego, bądź jest jeszcze, żebyście sobie kuknęli. Plus to, co wyszło ciekawego w danym miesiącu w Polsce, gdzieś tam zakończyć taki miesiąc podsumowania. Mam nadzieję, że to wyjdzie. dwanaście takich odcinków, także dużo tego nie ma, troszkę montowania będzie, ale mam nadzieję, że to gdzieś tam wypali. No i na koniec obiecania e, topka, e, co tam z B G G jest. Jak sobie porównam później w, za rok, kiedy zrobię wam taki sam filmik, będę wiedział, jak to się zmieniło, czy coś się w ogóle zmieniło. A więc tak, y, mamy dwunaste miejsce, y, Cywilizacja poprzez wieki. Tutaj ta gra bardziej się sprawdza w wersji elektronicznej, bo rzadko kto chce to rozkładać, y, ale w elektronicznej bardzo przyjemnie grała się na B G A, także możecie sobie zagrać. Kolejna gra to Spirit Island od Lacerty, której niestety już nie ma. Gdzieś tam grę mam w kolekcji, pewnie też Wam wrzucę tutaj, chociaż tych filmików o Spirit Island jest już troszkę. Bardzo przyjemna gra solo, no a więcej graczy już mi się za dobrze w nią nie gra. Gdzieś tam wyszedł, wyszła kontynuacja tej gry, troszkę zmodyfikowana. Ma jedenaste miejsce, dosyć fajnie się trzyma tutaj. Kolejna gra to Projekt Gaia, czyli przerobiona Terra Mystica. W to gram głównie na B G A. Bardzo przyjemna, solo tutaj mamy, także możecie sobie wypróbować. Wojna o pierścień, dwuosobówka, można tam więcej graczy, ale dwuosobówka to jest typowa fajna gra, gdzie będziemy się starać albo wrzucić pierścień, albo wygrać na, na punkty. Oczywiście druga strona zła będzie nam tutaj starała się przeszkadzać, będziemy się kryć, zagrywać karty. Dosyć fajna gierka, polecam Wam sprawdzić, jeśli lubicie takie cięższe dwuosobówki, bądź jesteście fanami Władcy Pierścieni oczywiście. Kolejna gra to Gwiezdne Wojny Rebelia, czyli coś podobnego do Władcy Pierścieni, tylko w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ciut oczywiście mechanika troszkę inna, ale tak samo przepychanka, dobra ze złem. W zależności jakie uniwersum lubicie, tą grę sobie wybierzcie. Ja grałem we Władcę Pierścieni, Gwiezdne Wojny nie lubię za bardzo, dlatego też w nich nie grałem. Kolejna gra to Gloomhaven, ta mała wersja, czyli Szczęki Lwa. Przygodówka, gdzie będziemy sobie mieli taki wycinek, powiedzmy, mniejszą wersję dużego Gloomhaven. Mamy książeczkę, którą sobie tutaj rozkładamy, bardzo sprytnie zrobione. Jeśli chcecie zacząć przygodę z Gloomhaven albo nie macie czasu na Gloomhaven, to taka mała e, przygodówka Wam się na pewno sprawdzi.
Kolejna gra to Terraformacja Marsa, czyli tak zwany klasyk. Już bym powiedział, troszkę tych dodatków jest. My lubimy z Litką, ale niestety tylko podstawkę. Gdzieś tam z tymi większymi dodatkami jakoś mi nie po drodze. Plus ja tą grę gram jako wyścig, czyli się nie, nie rozbudowuję jakiegoś tablo, tylko gramy z Litką szybko, szybko, żeby zdobyć te cele, które tam są. Bardzo przyjemno, to już tak jak wspominałem, klasik. Kolejna gra to Twilight Imperium. To już jest gra na dłuższy wieczór, bym powiedział, albo cały dzionek. Gra, w której będziemy walczyć tutaj o punkty. Tych punktów za dużo się nie zdobywa, ale gra się ciągnie i ciągnie, ciągnie. Ja szczerze mówiąc wolę Eclipse'a, który ciut szybciej działa, ciut lepiej to wygląda, chociaż obydwa są w kosmosie, są do siebie porównywalne. Twilight Imperium ma więcej tego wszystkiego niż Eclipse, ale ja wolę Eclipse'a. Kolejna gra to Ark Nova, która jest już na kanale, która wyszła po polsku, która dosyć szybko, jeszcze nie widziałem szczerze mówiąc, żeby gra tak szybko znalazła się w pierwszej czwórce, a pewnie jak oglądacie, to może jest nawet i wyżej w rankingu B G G. Gra, która jest połączeniem terraformacji plus kilku innych mechanik, które jakoś działają sobie, nie przeszkadzają. Zresztą opinię macie gdzieś tam na, na kanale, co ja myślę o tej grze. Pierwsza trójka, trzecie miejsce Pandemic sezon pierwszy, Legacy oczywiście, gdzie będziemy sobie rozwijać tutaj grę, będziemy tak jak w Pandemiku starać się pokonać choroby. Jeśli nie graliście, nie będę wam spoilerował. Dosyć fajna gierka, polecam wam sprawdzić. Kolejne miejsce to Brass Birmingham. Gdzieś tam też w kolekcji jest, mam nadzieję, że się uda i wam pokażę. Macie na kanale chyba tą starą wersję wersji digital, gdzie tam sobie czasami pogrywam. Gra, w której będziemy sobie tutaj zarządzać kartami po to, żeby się budować, po to, żeby oczywiście jak największe zyski zdobywać, jak najwięcej punktów mieć. I pierwsze miejsce Gloomhaven, czyli ta duża gra, gdzie mamy troszkę tych scenariuszów, gdzie troszkę czasu nam zejdzie, żeby ją ograć. Wyszła wersja komputerowa. Jeśli macie czas, lubicie chodzenie takie po lochach, troszkę figurek, duży karton, dużo czasu. Jeszcze raz to powtórzę, że jeśli macie, to Gloomhaven jest dla Was. Plus ja bym Wam powiedział, jakie gry bym stąd wyrzucił. Pierwszą grą to jest Cywilizacja, która tu mi nie pasuje. Drugą grą to jest Projekt Gaia, który także mi nie pasuje. Trzecia gra to jest mały Gloomhaven, no bo duży jest, to bez sensu, żeby był mały. No i Ark Nova, który na moje za szybko się znalazł w tej czołówce, a nie zasługuje na to, w pełni świadomie to powiem.
A gry, które bym umieścił, to jest klasyk Zimna Wojna. Gdzieś tam wyszła ta wersja z Wałęsą, która się nie, nie sprawdziła. Do tego mamy Wojnę z terroryzmem, Labirynt, ale Zimna Wojna moim zdaniem fajnie działa na dwie osoby. Fajnie to wszystko działa, te mechanizmy, troszkę polityczna, troszkę tekstu tam jest. Bardzo przyjemnie się gra w tą grę. Kolejna gra to Kosa, którą bym wsadził, na pewno każdy grał w Sajta. Gra duża, ładnie prezentująca się na stole, troszkę oszukująca, bo jest to prosta gra, w której będziemy sobie po prostu zaznaczać pionkiem akcję. Nie możemy zrobić tej samej akcji, chyba że jesteśmy Ruskami. Gra, która ma pokazanego mecha i walkę w tle, wszystko się odbywa powiedzmy we wojnie, ale tak de facto ta wojna nam się nie opłaca poza dwa, dwoma razami, kiedy musimy zdobyć tą gwiazdkę. Chyba że jesteśmy Niemcami, no to wtedy ta, te bitwy nam się opłacają. Gra, w którą będziemy sobie zarządzać tutaj naszym krajem, bym powiedział, frakcją. Ma też troszkę dodatków. Na pewno, jeśli nie znacie Kosy, polecam Wam sprawdzić. Kolejna gra, bym umieścił tutaj załogę, czyli prostą kooperację w tysiąca, czyli trick taking, gdzie będziemy kombinować. Na pewno każdy lubi tysiąca, na pewno większość z Was grało w tysiąca. Na pewno jeśli byście pokazali takim starszym osobom, które grali w tysiąca, wytłumaczyli mniej więcej o co chodzi, na pewno byście się dobrze bawili. Fajny pomysł na grę, do tego jest to kooperacja, gdzieś tam wyszedł Scout, wyszła, wyszedł Gang Czwórek, które mniej więcej też są trick-takingowe gry, też dobrze działają, ale ja bym wrzucił tą wersję kooperacyjną. I ostatnią grą, którą bym wrzucił, jest to gra Vita Lacerty. Każdy go szanuje, każdy go lubi, ale jego gier nie ma w pierwszej dziesiątce, a on Mars ma najbliżej do niej. Gra w euro, w której będziemy sobie tutaj starali terraformować planetę Marsa. Będziemy kombinować, jak to najlepiej zrobić, jak to najlepiej nam się zakombuje. Mamy łazika, mamy dwie części akcji, bym tak powiedział, gdzie będziemy przelatywać i wykonywać po jednej stronie. Na pewno ta gra będzie na kanale. Gdzieś tam mam dodatek, który nie ograłem jeszcze, który wprowadza opcję kooperacyjną, ale to w przyszłym roku Wam pokażę. A na koniec Wam życzę szczęśliwego nowego roku, ciut więcej wszystkiego, jak to się mówi, więcej czasu na gry, więcej miejsca na, na gry, więcej pieniążków na gry. No i oczywiście najwię-, najważniejsze, więcej chętnych do grania, bo nie zawsze tutaj się to zazębia, te wszystkie czynniki, czyli czas, ludzie i miejsce. Każdy ma troszkę inaczej, dlatego ja często gram w solo. No i najważniejsze to jest oczywiście zdrowie, żebyście byli zdrowi. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.